Sara dzień jak co dzień otwiera Scarface. Nic nie zwiastuje na to, że tam doszło do tragedii. Wkrótce znajduje nieprzytomną barmankę. Na szczęście udało się ją ocucić. Natomiast dziewczyna kompletnie nic nie pamięta ze wczorajszego wieczoru oraz nocy. Nie wie, co się z nią działo przez ten czas. Sara jest bardzo zaniepokojona tym, co słyszy o tej z Diddla nie Mileny. Podejrzewa, iż w pubie mogło dojść do przestępstwa na tle seksualnym. Ktoś podał jej pigułkę na G. Magda również zjawia się na miejscu i przekonuje koleżankę, żeby zrobiła badania. Ta z Diddla jest załamana, gdyż ślady na jej ciele wskazują na to, że do czegoś musiało dojść. Postanawia jechać na S O R. Tymczasem dziewczyny postanawiają wziąć sprawy w swoje ręce i znaleźć przestępcę. Niedługo musiały czekać, żeby znaleźć pierwszy trop, który może ich doprowadzić do sprawcy. Marcel również angażuje się w sprawę. Chłopak wytypował potencjalnego oprawcę tej z Lidla. Nawet udało mu się namierzyć firmę, w której prawdopodobnie pracuje. Lucy też chce pomóc przyjaciółkom, ale od strony prawnej. Doradza im, aby sprowokowały mężczyznę i wtedy będą miały na niego niezbite dowody. Niestety jest druga strona medalu, ponieważ nagrywanie kogoś bez jego zgody jest karalne oraz sąd może nie dopuścić takiego dowodu. Mimo wszystko dziewczyny postanawiają zrobić prowokację i stanąć w oko w oko z przestępcą. Jednak nie mają kogo wziąć za tak zwaną przynętę. Iwona bez chwili zawahania zgłasza się na ochotniczkę. Jestem niemal przekonany, że ta sobie wszystko ładnie ukartowała. Dlaczego tak myślę? Niedawno uświadomiła sobie, iż nie ma wokół siebie bliskich osób i teraz nagle dochodzi do tego. No jakoś nie wydaje mi się, żeby był to przypadek, a jak najlepiej wywołać w ludziach litość. No właśnie tak jak ona zrobiła. Teraz dziewczyny będą się z nią obchodzić jak ze zbukiem. Już wszystkie się na nią litują.
Ojej, jaka ona biedna.
I gdyby rzeczywiście tam do czegoś doszło, to poszłaby z tym na policję, pomijając tą z Diddla. Nie wiem, która z nich wpadła na tak kretyński pomysł z tą prowokacją. Chyba nie zdają sobie sprawy z tego, że taki krok może być dość ryzykowny i w sumie nigdy nie wiadomo, co komu może odbić. Nagrywanie w miejscu publicznym nie jest zabronione, a Scarface czy inne knajpy należą do miejsc publicznych, także produkcja mogłaby się doinformować, zanim coś bohaterowie takiego palną, bo chyba typa nie będą prowokować na klatce schodowej. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz X D, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, czy ta z Diddla, nie Milena, wymyśliła sobie tą całą napaść?